No i wyszliśmy. Wyszliśmy do kasy. O jest. Money, money.
Trust in worldly things, but they look not askance at silver pennies. It is said, is it not, that no fort, nor even an abbey, is so strong that it cannot be taken.
Garderoba. Eee, pantalony gwałtki. Sukienka nocna. Trochę jest. Kiedyś tak się ludzie ubierali. Ale dziwi mnie to, powiem wam szczerze, bo naprawdę jest tu ciepło. Po co są takie były gorące ciuchy? I można było na gaciach biegać.
That's for certain.
Skarbnik siedział, liczył kasę królowej. Dziewczętka. Coś wykończenia. Wracamy do sali tronowej. Pięknie. Z kominka niestety troszkę się kopciło. Widać, że okopcony ten mur jest, ale zastanawiam się, bo nie ma tu wentylacji żadnej w suficie. Sklepienie też łukowe, ceglane, ale nie ma żadnej tutaj. Nie ma. A, tu coś jest, zobaczcie, tam jest dziura. Nie wiem, czy to będzie widać, widać. To chyba było tak, i to nad kominem są trzy takie. To było chyba odprowadzenie spalin, jak się nazbierało, za bardzo nakopciło w pomieszczeniu. Tak podejrzewam. Dobra, lecimy dalej.